Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to dwieście pięćdziesiąty drugi już chyba odcinek. Eee, no i co, jakiś mały update'ik był, zaraz sobie do niego przejdziemy, no ale to, co się dzieje na kanale, to jest no głowa mała, no ponad pięćset lajków, no nie, nie cały dzień, no w pół dnia tak naprawdę. A nawet nie, nie całe pół, czy całe? Nie wiem, nie, nie całe, nawet pół. Dobra, matematyka szybko musiała być. Do, do update'u sobie zaraz przejdziemy, ale jeśli chcecie vloga, oczywiście odcinek jutro będzie, już te odcinki do końca kalendarza macie gwarantowane za to, co robicie pod, pod odcinkami w sumie na kanale. Ale jeśli chcecie vloga w ten <laughs> weekend mojego pierwszego, to sześćset lajków. To jest dla mnie mega cringe'owa rzecz <laughs> i zastanawiam się już kilka dni, czy to wrzucić i jedynie wy mnie możecie przekonać, żebym to zrobił. I dlatego w weekend, z tego powodu, że jeśli go obejrzycie, to w weekend też będzie live stream z Shakesa, z C S a, tak ogólnie sobie pogadamy. I od razu się wytłumaczę z tego, z tego vloga, jeśli on będzie. No na razie chyba jeszcze pod żadnym odcinkiem nie wbiliście sześciuset lajków, więc to jest taka moja bezpieczna bariera, że być może wam się go nie uda wbić. Ale widzę, że wy do wszystkiego jesteście zdolni. No i a propos kalendarza, no to, to już są spoilery. Gdzieś tam podobno we Francji, ktoś napisał komentarz, że we Francji już kalendarz szybciej wystartował. No i za dwudziesty dzień faktycznie jest wierzchowiec, ale na trzydzieści dni, no więc kurczę, no teoretycznie to jest aż pięćdziesiąt grzybków, no nie, więc całkiem spoko. No ale aczkolwiek tak jak ktoś też napisał, że no troszeczkę jest to bez sensu, bo ja na przykład na swoim paladynie, gdzie miałem mnóstwo grzybków, no <laughs> mam go do... co do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, więc no ten gryf by mi się tutaj przydał tak jak yy, nic. Nie wiem, czemu tu misję robię, ale zrobię już jakąś, jak tutaj jestem. E, dobra. Mamy sobie potki, kupimy potki i, i ten update. E, ja na przeglądarce tym klejnotom zrobiłem screena, mówię, pokażę na odcinku, patrzcie jaki mam śmieszny ten, śmieszny bóg, nie? Co to za ciulowe klejnoty, ale to się okazuje, że taki jest update. No i nie, te klejnoty to jest <laughs> totalna przesada i no nie podobają mi się one strasznie. No klejnot większy od przedmiotu, no też bym chciał mieć większy klejnot od swojej głowy. <laughs> Dobra, nieważne. Jezu, tylko myśli o jednym. Eee, zaatakuję <laughs> sobie hydrę. Eee, a propos klejnotu, to sobie wrzucimy go do kibla. No nie, mam nadzieję, że to zostanie zmienione w update'cie. To, co było, jest jeszcze zmienione w update'cie, to wygląd złotej ramki tutaj na plus. Wygląda ona bardziej, e, tak wiecie, można się bardziej flexować, więc to jest akurat e, spoczko.
Mm, aczkolwiek nigdy tej złotej ramki tutaj nie będę miał. A, więc no. A co tam jeszcze było w update'cie? No nic ważnego. A, jeszcze jak, jak bijemy się z kimś na... Ogólnie, jeśli z kimś się bijemy, to mamy dwa dźwięki, zwykłe broni oraz, e, oraz te swojej runy, tak? Czyli możemy mieć albo, albo ten śnieżny dźwięk, który jest na przykład w broni świątecznej, albo ogniowy, który jest w tym epiku. E, ogniowy dźwięk jest, zaraz wam pokażę, w który, a, a to nie na magu mi chodziło. E, w tym epiku jest taki ogniowy dźwięk, ten, ten zimowy jest tutaj właśnie na tym, a laserowe, znaczy te błyskawicowe tutaj chyba są w tych przedmiotach i w ogóle chyba w któryś pierwszych, ale to jest taki podstawowy dźwięk. No ale to tak jak mówię, mniejsze o większe i kufer zostało tutaj zmienione, że e, nam się pokazuje, a właśnie a propos kufra to właśnie mam, mam pierwsze miejsce kufrowe, że tak powiem. E, no i od razu buduję skarbiec na wyższy poziom i faktycznie e, e, potrzebne surowce do skarbca nie zwiększyły się, więc to na pewno pozytywnie, ale ciekawe, czy, czy już się w ogóle nie zwiększą i będzie można sobie wymaksować skarbiec, no powiedzmy nawet tanim kosztem, czy, czy to się po prostu z czasem zwiększy, nie wiem, powiedzmy po pięciu poziomach albo no już na przykład po dwóch. Nie no, stawiam, jakby miał się zwiększać, no to teraz po pięciu poziomach, ale no nie no, wydaje mi się, że będzie się zwiększał, tylko no, że jeszcze nie wiadomo po ilu poziomach, no nie? E, otworzymy sobie klaser, no na pewno muszą tu być jeszcze śliwki w którymś tym, no tutaj wiemy, że jest, e, że jest gryf i mamy, o, świetne, dobra, fajnie, tysiąc, no troszeczkę mało, ale no, no taki powiedzmy jeden dzień do przodu u Kowala, no nie? Więc no nie najgorzej, nie najgorzej, nie jest źle. Kibel wrzucony, cyk. Lochy sobie zaraz zrobimy, a pupile sobie zrobimy teraz, znaczy zaatakujemy sobie raz. Eee, co tutaj? Eee, pokona innego gracza w walce pupili, dobra, dzięki. Poziom wbijemy dopiero za sześćset milionów expa. A jeśli chodzi o arenkę, to możemy sobie tu popodnosić tylko raz. Kurczę, tak długo czekałem, a tylko raz mogę podnieść. Niedobrze, no atakujemy sobie tornadko oczywiście, tradycyjnie. No i co ja mam wam powiedzieć? No to co robicie na kanale, to tak jak mówię, no jest główka mała i chyba zostanie... Uff, <laughs> myślałem, że nie zostanie pokonany, ale... A właśnie. No też dużo jest pytań o te przedmioty. Czemu ja mam tyle śmieci w tym ekwipunku i tak dalej. To teraz macie przykład. Mogę go sprzedać za dziesięć milionów, mam dwa przedmioty i miałbym dwa punkty inteligencji. A czekam na dzień, w którym będę mógł je sprzedać, znaczy sprzedać, wrzucić do kociołka u wiedźmy i za jeden przedmiot mam dwadzieścia milionów i w tym momencie zamiast dwóch punktów mam cztery punkty, no więc no dlatego trzymam, no dlatego trzymam. Mm.
To jest premia do złota dziesięć. To w sumie sobie mogę wyrzucić, gdybym potrzebował przedmiotu, bo ten jeden procent mi wielkiej różnicy nie robi, bo mamy tak osiem, osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem i mamy czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć procent. Więc pięć procent już mamy nadwyżki, no bo maksymalny procent do złota to jest pięćdziesiąt, wyżej nawet nie ma co mieć, no ale jak już się ma, nie chce się zmieniać przedmiotów, no to logiczne. Ale teraz będę właśnie polował już powoli e, na właśnie taki przedmiot i chyba sobie go kupię, wiecie? Chyba sobie go kupię, bo nie mam naszyjnika, nie mam, no więc sobie go kupię. Jeden przedmiot do przodu, a czy coś jeszcze ciekawego jest na przykład na moich pomocników? A, no to mogłoby się fajnie zmienić, no nie? Czyli potrzebuję dwudziestu milionów na dwa przedmioty, a czy tutaj coś mam jeszcze? Nie. Nie mam, no dobra. To gitóweczka. To sobie przesunę te siedemnaście minut, siedemnaście sekund poczekamy. Niestety shit poleciał z koła. A tutaj mamy wszyściutko zrobione. Zaraz sobie to tornado zobaczymy. O, jakiś inny nietoperz, no ale zgaduję, że nadal, nadal wojownik, a to jest w tym najgorsze, że to są wojownicy. Mm, to wrzucimy sobie do kowala. A i teraz potrzebujemy jeszcze, jeszcze dziesięć milionów, to w sumie siedmiu, a teraz już w ogóle nie potrzebujemy. Eee, co jest droższe? To jest droższe, więc to wrzucę. Cyk. Mhm. Cyk, cyk, cyk. Dobra, poleci. I teraz mamy tak, mamy kupić, co ja mam kupić właśnie, bo już się zamotałem. To sobie do punktów doświadczenia kupię. Podrzucę tutaj, żebym nie zapomniał. Oraz sobie kupię, Jezu, to klikanie gubię. Oraz sobie kupię to i będę liczył, że wypadnie coś fajnego z tego na mojego pomocnika. I wypadło. Runa się nie zmieniła, bo runy się chyba nie zmieniają. I sobie to zmienimy. Zmienimy, no przy, przy, Jezu, przeciwników, pomocników już muszę przebierać. E, z tego powodu, o, nawet mam klejnot lepszy, to nawet sobie dwa, dwa miejsca w ekwipunku zwolnię, to wrzucę do kowala, więc tutaj też będę do przodu. Um, no zmieniam pomocnikom e, itemki przez to, że właśnie są te runy, no nie? A te runy mogą im, im dać ostrego boosta i w to wierzę. W to wierzę, tak sobie mówiłem, że będę rozbierał pomocników do itemów epickich, które mają poniżej siedmiuset punktów do statystyki, więc praktycznie ze wszystkich tutaj broń jedynie zostanie. Ale broń, no wojownik nie jest taki ważny, więc ta runa nie będzie mu taka potrzebna. Magowi na pewno dam broń z runą, jak znajdę. Szczwanej tak samo.
Więc to są na pewno e, moje priorytety, żeby zmienić im broń. E, no i oczywiście, oczywiście te przedmioty, na przedmioty z runkami, no ale to z czasem wiadomo. No plus ja się muszę przebrać, ale ja się przebiorę dopiero na święta. Eee, no szkoda, że ten gryf poleci, bo tak naprawdę bym nie kupował gryfa, tylko raptora bym sobie kupił do teraz. E, no bądź co bądź Weekend Golda przyleciałem na, na tym, na smokogryfie, więc tyle do przodu. Ale, um, ale no tak naprawdę bym dwadzieścia pięć grzybków był do przodu, jak tak czy siak na święta bym dostał gryfa. No ale trudno, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, tylko trzeba grać a, i trzeba klikać. Trzeba klikać różne rzeczy. Mm, ja nie wiem, jestem padnięty, więc naprawdę ciężko mi e, cokolwiek opowiadać i się jarać, bo naprawdę brakuje lekko ponad sto subskrypcji do ośmiu tysięcy, no nie? A jeszcze chyba z cztery czy pięć dni temu było siedem, siedem tysięcy pięćset, no więc no... A co ja mam wam powiedzieć? No tylko z tej radości mogę kliknąć tornado, które oczywiście pokonam. Bo innej opcji tu nie widzę, żebym go nie pokonał. A czemu taki krytyk słaby ten ostatni? Dlaczego? Dobra, no ale tradycyjnie też trzeba tą królową matkę tyknąć. Mm. To była już bliska walka. Jezu, no ona musi mi w te święta pójść. Szwana, no Szwana, pokaż te jaja. Ja wiem, że ty je masz. Nie wiem, czy masz je w gardle, czy w spodniach, czy gdziekolwiek ty je nosisz, ale wiem, że masz te jaja. Bo widziałem kappa. Naprawdę. Dobra, jeszcze dwa grzybki nią kliknę. Sprawdźmy. O, bez kryta to ty się możesz pocałować w odbyt co najwyżej. Eee, dobra. No co? Kolejny, kolejny daily odcineczek e, wleciał. No i co, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. E, a co tu mi się za trzy minutki kończy? Co tu mi się za trzy minuty kończy? Co jest? Coś tutaj mi się... Nie no, nigdy w życiu stąd nie pokazywało. Coś tu się zbugowało, ewidentnie. Tak mi się wydaje. Dobra, no nieważne, nie, będę, nie będziemy się zastanawiać. Tylko się żegnamy. Do zobaczenia jutro w sumie, bo to już jest pewne, że jutro.